Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Właśnie zawracamy do szycia, jak widać, mojej perły, mojej konstrukcji księżniczki, wymarzonej sukni ślubnej ogólnie z byle czego, z tego względu, że to jest najpierw próba szycia, jeżeli mi się spodoba, to jak najbardziej będę sobie materiał zamawiać i szyła dalej i w to się pochłonę. Także testujemy, czy mi będzie się podobać, czy nie. Ale będziecie mieli fajny filmik. Ogólnie zabieramy się za pracę, czyli tak, metrówko ogólnie, krawiecko mierzyłam. Czyli tak, będziemy na pewno to przerabiać, prawda? Tu już doszyłam wczoraj. Chciałam, ogólnie nie chciałam, chciałam wam, zastanawiałam się, wrzucić wam ten filmik, czy nie wrzucić, jak szyję. Ale stwierdziłam, że go raczej nie wrzucę z tego względu, że mówię, jak mi nie wyjdzie, to będzie kupa śmiechu na internecie, zakręcona, nie umie szyć. A stwierdziłam, wypróbuję. I bardzo ładnie mi się udało, tylko mam teraz problem, słuchajcie, więc stwierdziłam, że się z wami ogólnie ten filmik wam zlutuję. Wczoraj go nagrywałam, także wam go zlutuję i się z nim podzielę, bo bardzo ładnie wyszedł, przeglądałam go, czy tam nie ma obraźliwego niczego, także wiecie. I zobaczcie. I teraz tak, żeby nikt nie zrozumiał źle interpretacji moich słów, prawda? Bo ludzie różnie to rozumieją i zobaczcie. Tutaj akurat, zobaczcie, przeróbeczkę mamy i teraz tak, tu będziemy haftować, jak to się mówi, szyć, ale to powoli, także widzicie. Eee, I co teraz? No i teraz tak, tu się zastanawiam, jak zrobić ogólnie, ale chyba raczej ogólnie tutaj e, zrobię taki suwaczek mini z tyłu. No i co? I zabieramy się za pracę. Będę Wam oczywiście lutować, kochani, filmiki pojedynczo, z tego względu, żeby te filmiki wchodziły szybciej. No i co? I teraz tak, przedzielamy, mamy coś tak, taką mamy mm, firaneczkę ogólnie, przedzielamy ją na pół. Będziemy doszyweczki robić nie tylko. Czekajcie, w dobrym kierunku idę w dobrym. Przecinamy to. Jeżeli Wam wyjdzie nierówno, to się nie martwcie, kochani, bo Wy dopiero pamiętajcie, zaczynacie, więc no jeżeli będziecie w tym kierunku chcieli iść i po prostu macie do tego prawo, żeby zrobić to nierówno, bo wiadomo, że ideałów, pamiętajcie, nie ma. Każdy robi błędy, ideałów, pamiętajcie, nie ma. Każdy jest równy, ale po prostu wiadomo, że... Czekajcie, jak to trzeszczy. No i dobra. Na razie dzielimy sobie, kochani... Czekajcie, na razie dzielimy sobie, kochani, na coś takiego. Teraz bierzemy kolejną, słuchajcie, firaneczkę fajną i tak dalej, takie poszeweczkę. Można, można, tylko trzeba uwierzyć, kochani, w siebie i chcieć to robić. Chcieć po prostu korzystać z życia, cieszyć się tym fajnym życiem i po prostu cieszyć się swoimi, znajdywać swoje, cieszyć się tym, co umiecie, tym, co chcecie i tak dalej, osiągacie. Tu mamy kolejną, zobaczcie. I umieć korzystać z tego. Czekajcie, w dobrym kierunku idę, w dobrym. Teraz musicie tu równiutko, zobaczcie. Czekajcie, jeszcze to przymierzę, bo coś mi tu nie pasuje, słuchajcie. Nie wiem, przedzielać to na pół, czy to, bo to będzie tak szło. Ha. Może i przedzielimy na pół. Będzie nam równie szło, równiej. No i co, kochani, takim oto odcinkiem się żegnam. Ja przygotuję, wrócę do Was, jak będziemy szyli buziaki. Pa, pa!